Jest to produkt Ring Gel Corrector marki CORBBY. Jest to żelowy klin międzypalcowy z pętelką wykonany z żelu elastomerowego, służący do korekcji palucha koślawego. Klin ten rozdziela zdeformowane palce, separuje haluksa od kolejnego palca, koryguje właściwe położenie palców stóp. Klin jest rozciągliwy, elastyczny, występuje w trzech rozmiarach S, M, L. Rozmiar S jest zalecany do obuwia w rozmiarze 35-38, rozmiar M zalecany jest do obuwia 39-42 i rozmiar L zalecany jest do obuwia 43-46. Można stosować zarówno na prawej, jak i na lewej stopie. Sposób użycia tego klina polega na tym, żeby nałożyć pierścień na paluch tak, aby klin znalazł się pomiędzy paluchem a drugim palcem.
Należy myć.
Należy myć. W celu zachowania higieny klin należy myć w ciepłej wodzie z mydłem. Potem należy go otalkować.